Witam na działce. Dziś widzimy się przy żywopłocie, bo wiosna to idealny okres na jego przycinanie. Tuje bardzo dobrze reagują na przycinanie, bo taki zabieg stymuluje je do bardziej intensywnego wzrostu i zwykle szybko po nim się zagęszczają. Tuje rosnące w żywopłotach uzyskują gęsty i zwarty pokrój, jeśli będą przycinane. Zwykle wykonuje się od jednego do nawet 3 zabiegów w sezonie. Wystarczy ciąć je delikatnie, tylko same końcówki. Zazwyczaj przycinanie przeprowadza się właśnie na wiosnę, potem w czerwcu, a ostatnie, jeśli ktoś chce jeszcze przeprowadzić, to do połowy sierpnia. W tym filmie jednocześnie chciałbym Wam pokazać nożyce Stanleya do żywopłotu z serii FatMax, które nabyłem rok temu i które świetnie mi się sprawdzają do tych zadań. Tak jak wspomniałem, używam ich od roku i naprawdę jestem z nich bardzo zadowolony. Po pierwsze, zależało mi na czymś na akumulator, żeby nie plątać się po całej działce z kablem, bo żywopłot mam wokoło całej działki. W sumie było to moje pierwsze urządzenie tej firmy, a w tej chwili mam już ich 6 na ten sam jeden akumulator. Po drugie, szukałem czegoś lekkiego, a te nożyce ważą 4 kg i świetnie się nimi operuje. W nożycach, jak i pozostałych urządzeniach stosuję 4-amperowy akumulator. Dostępny jest też 2-amperowy, ale ja wybrałem ten 4 i naprawdę starcza na bardzo długo. Nożyce mają ostrze ze stali hartowanej o długości 45 cm. No i zaczynamy. Ja wyłączam się, a Wy zobaczcie sobie w kilku ujęciach, jak nożyce działają i jak pracują.
Tak to wyszło, możecie ocenić sami. Tak więc ja z czystym sumieniem mogę polecić te nożyce. Oczywiście nie jest to żadna reklama, bo nie współpracuję z żadną firmą, tylko moja opinia po roku użytkowania. Oczywiście jeśli filmik się podobał, zostawcie mi kciuk w górę. No i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnego filmu. Pozdrawiam.